Cześć wszystkim, dzień dobry Państwu. Słuchajcie, kolejny wieczór z elitarnym klubem Gromda przed nami, a tam w rolach głównych ten oto jeden z, w jednej z ról głównych ten oto gentleman Łukasz Goat Parobiec i Bartłomiej Domalik Balboa. Witam Cię serdecznie, Łukaszu.
Siema, witam wszystkich.
Łukasz, zapytałbym jak nastrój przed walką, ale u Ciebie widzę, że im bliżej walki, tym chyba lepszy humor. Widać, że już aż nie możesz się doczekać po prostu tego powrotu do, do ringu.
No tak, nastrój zawsze dobry, humor dopisuje, e, nie stresuję się, także wszystko w porządku.
No właśnie, jak tutaj udaje Ci się zachować jednak, bo to wiesz, to są walki na gołe pięści, bardzo taka trudna formuła, bardzo bym powiedział taka wymagająca, no to widać, że potrafisz zachować taki luz, taki dystans do tego. Mimo tej, wiesz, takiej zawziętości, mimo tego, że to jest tak krwawy, ta krwawa formuła.
Ja myślę, że to jest y, chyba z czasem przychodzi. Gdzieś tam na początku człowiek się stresował, gdzieś tam y, odnosił jakiś stres i tak dalej, a teraz to już taki chleb powszedni, jak to się mówi dla mnie, nie? Wchodzę i ja to mówię, że ja się nie biję, ja wchodzę, ja się bawię, ja to robię, bo to kocham, nie?
Mhm. Łukasz, twój rywal Bartłomiej Domalik Balboa, powiedzmy człowiek, który sprawił wiele niespodzianek w tym ringu, natomiast to jest taki, mam wrażenie, trudny przeciwnik, bo to nie jest taki klasyczny zawodnik wagi ciężkiej, bazujący typowo na sile ciosu, czekający na ten jeden strzał, bo to jest zawodnik, który bardzo szybko doskakuje, skraca dystans, bije, też widziałem te nokauty też na odejściu, kiedy się wydaje, że ta akcja już się kończy, on nagle fu, wyciąga taki, wiesz, króciutki, czy to lewy, czy prawy sierp. No trudno się chyba przygotować do takiego zawodnika.
No na pewno jest trudnym zawodnikiem, y, niekonwencjonalnym, y, atakuje z każdej pozycji, broni się dobrze. No ale no co, trzeba mieć sposób na każdego, tak? Nie będę, oczywiście nie będę opowiadał tutaj, jakie są sposoby, ale no trzeba coś wymyślić.
Tak, tutaj, że ze sztabem trenerskim znaleźliście ten sposób. Łukasz, pytanie, które myślę, że często słyszę różne, różne takie mm, zbieżne opinie. Ile tak naprawdę boksu jest w Gromdzie? Czy Gromda to są te umiejętności, bardziej przydają się te umiejętności stricte bokserskie, czy to jednak ten pierwiastek ulicy tutaj bardziej przeważa? Bo to są jednak no, gołe pięści, mały ring, no ciężko gdzieś po prostu dystansować tych rywali.
Mi się wydaje, że no tutaj przede wszystkim zdolności bokserskie przeważają. Sam Zadyma pokazał, że mały człowiek i może, nie? Dla mnie, ja też miałem trenera, długi czas trenera bokserskiego i też tak mniej więcej, ja się wywodzę z jiu-jitsu, ale trener od boksu trenował mnie dobre sześć siedem lat, kiedy walczyłem M M A. Także gdzieś tam coś, coś nie coś, coś nie coś potrafię.
Mhm. <laughs> Coś nie coś potrafisz. Dokładnie. Łukasz, właśnie, tak jak powiedziałeś, zaczynałeś od jiu-jitsu, startowałeś w wielu formułach, czy to M M A, czy w tych formułach bardziej takich stójkowych. Natomiast no widać, mówi się, że ty jesteś takim gromdziarzem z powołania, że ta Gromda to jest faktycznie takie miejsce stworzone dla ciebie, tam się dobrze czujesz, dobrze się bawisz. Z czego to wynika?
Z czego to wynika, nie wiem, z czego to wynika, ale na pewno czuję się, czuję się na pewno gromdziarzem, czuję się dobrze traktowany przez promotorów, czuję się chciany i no, czuję się gromdziarzem na pewno.
A powiedz mi, bo to jest też często pytanie, które ja tak szukając informacji tutaj różnych na temat twój, na temat Gromdy, to jak ludzie postrzegają twoje pojedynki, no ludzie mówią, że jesteś takim fighterem, takim można powiedzieć fighterem całym sobą, tak? Nie takim przypadkowym człowiekiem, który gdzieś się bawi w ten sport. Co ci bardziej napędza? Czy to jest jednak ten szacunek, którym się darzycie w tym ringu, bo widać, że naprawdę no, ten szacunek, którego dzisiaj chyba brakuje w tym sporcie, jest tego bardzo dużo, czy jednak świadomość tego, że wiesz, są gołe pięści, trochę wracamy do korzeni, do tych najdawniejszych czasów gladiatorów. Co ci najbardziej napędza w tym ringu Gromdy?
Powiem ci szczerze tak, że wracając do gladiatorów, to jak mówisz, i początku tego boksu e, na gołe pięści, tu przede wszystkim był szacunek i, i ludzie się szanowali przed walką i po walce, zawsze podają sobie rękę, nie ma tam jakiejś złej krwi, tylko wchodzimy, żeby sobie coś udowodnić w ringu, poza tym jesteśmy yy, kumplami, nie?
Mhm. Właśnie pamiętam słowo po jednej twojej walce, kiedy powiedziałeś strasznie krwawy pojedynek i powiedziałeś, zyskałem brata. Coś po prostu niesamowitego.
Tak, po, po walce, po walce z Marią, po walce z Marią. Walczyliśmy do końca, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, będziemy walczyć do końca i tak zrobiliśmy. Ja i Mario nie, nie odpuszczaliśmy, biliśmy się do końca. I tak wyszło, no.
Mhm. Jak ty się odnajdujesz w tych czasach e, nacechowanych przez walki freaków, czy walki o osoby, które no nie do końca dobrą renomę dają temu sportowi? Ciebie to bardziej bawi, czy dla ciebie to jest taka smutna historia raczej?
Nie, no, dla mnie to jedno i drugie. Bawi mnie i smutna historia, bo niestety zawodnicy, którzy trenują przez całe życie, chcą pokazać coś, co potrafią, yy, dostają załóżmy dziesięć razy mniej pieniążków za to, yy, gdzie wystarczy jakiś youtuber, freak, kimkolwiek jest, znaną osobą i dostanie za piętnaście sekund walki załóżmy jakieś tam sto dwieście tysięcy, prawda? I, a nic nie pokaże. No to jest, to jest przykre trochę dla zawodników, którzy trenują całe życie i na przykład tak jak ja na samym początku, ja wychodziłem, pierwsze walki, które robiłem, ja się biłem za darmo, nie?
Mhm. Mhm.
Tak kiedyś, takie były kiedyś zasady, wchodzisz tylko, żeby się pokazać, żeby gdzieś jakiś tam rekord zrobić, nie?
Ja ci powiem szczerze, Michał Andryszak, którego miałem okazję jakiś czas temu rozmawiać, powiedział, że on nawet u żony się zadłużył, żeby wystartować po prostu w turnieju. Mówi, bo tych turniejów nie było.
Tak, tak było.
Mówi, to było jakieś tam Mistrzostwa Polski czy coś takiego i mówi, człowiek zbierał pieniądze, żeby tam pojechać, żeby zawalczyć. Coś, co dzisiaj wydaje się takie no, niemożliwe, tak? No bo gdzieś jednak jest, jest więcej chyba alternatyw dla tych zawodników, żeby się pokazać.
No teraz jest więcej, jest więcej, nawet amatorzy mają płacone za walki, a no tak jak były gdzieś tam turnieje Mistrzostw Świata w kickboxingu, tak jak walczył Kubiszyn czy Balboa, yy, oni tam za to pieniądze też nie dostają. Oni muszą znaleźć sponsora, który im zapłaci, żeby tam wyjechać i żeby, yy, żeby wystartować tylko. Z tego jakichś tam pieniędzy nie ma, prawda? No jak mówię, wychodzi sobie freak, youtuber, No mówię, nie, nie, nic nie pokazuje podczas walki, zero zdolności wa-, w-, walecznych, dostaje klapsa na twarz, upada i, i dostaje za to dwieście tysięcy, załóżmy, nie? Przykre.
Mhm, jasne. Łukasz, też takie, znalazłem jedno pytanie w internecie, które mnie też muszę powiedzieć bardzo ciekawi. Jak ty się przygotowujesz do pojedynku? Ty przygotowujesz się stricte na gołe pięści, czy ty sparujesz w rękawicach? Bo jednak ta specyfika walki, ja pamiętam jedną twoją akcję w walce, wyleciał mi teraz z głowy, kiedy ty wiesz, cios rywala, zbiłeś tą pięść i uderzyłeś swój cios. Idealnie w tempo.
Tak, z Karolem,
Tak.
z Karolem Grzesikiem walka, tak. No to są typowe, to są typowe treningi bokserskie, jakby nie patrzał tak czy siak.
Tak, tak, tak. Wiesz, w rękawicach zrobić, a na gołe pięści mam wrażenie, że chyba jeszcze trudniej.
Yy, ja nie, na gołe pięści jest łatwiej, bo rękawicą jest trudniej zbić rękę, czy złapać za rękę, czy pod łokieć, tak się robi, podciągasz, no to takie są, takie są rodzaje treningu, ale typowe treningi ja nigdy nie używam właśnie, <laughs> nie, nigdy nie trenuję, chciałem powiedzieć, nigdy nie trenuję bez rękawic.
Łatwiej? Tak?
Używam cały czas rękawic, używam cały czas szesnastek, nie używam rękawic od M M A, używam szesnastek i nie, tylko jed, jed, jedna różnica jest, nie wiążę bandaży, żeby mi te kości chodziły w rękawicy.
Mhm, mhm, mhm. No to jest dosyć częsta chyba praktyka, prawda? Jak tutaj rozmawiam z chłopakami, którzy na tego pięści walczą, że faktycznie, żeby te kości troszeczkę przyzwyczaić do, do tej mocy uderzeniowej. Łukasz, duchem jesteś, mam wrażenie, nastolatkiem w takim pozytywnym sensie, natomiast no, ta metryczka gdzieś tam bije jak u nas wszystkich. Czy powiedz mi, czy to jest taki twój czas w tym momencie? Czy to jest, to jest ten twój moment, kiedy ty jesteś w takim najlepszym prime dla siebie? Jak ty uważasz, jak ty to postrzegasz przez pryzmat tego, czy to doświadczenie, które nabrałeś przez te walki, trochę jak tak u Błachowicza działa? Jak to, jak to jest u ciebie?
No, do dwudziesty piąty rok mi teraz wychodzi, nie? No to taki prime u mnie by wychodził. <laughs> Nie, ogólnie rzecz biorąc, ja się cały, cały czas czu-, czuję młodo i, i duchem, i ciałem. Yy, także powiem ci szczerze, że teraz czterdzieści dwa lata i czuję się najlepiej, jak do tej pory się czułem. Tak jak cały czas trenowałem, najlepiej mi to wszystko wychodzi.
Mhm, mhm.
Ludzie mówią, że, że chyba czas na, mo-, na moją korzyść idzie.
Mhm. Ale powiedz mi, to jest kwestia takiego, że ty, jak ty sądzisz, bo to jest też bardzo ciekawe, też o to pytałem Janka Błachowicza, no, sam nie potrafi dokładnie powiedzieć. Natomiast czy to jest kwestia tego, że ty potrzebowałeś większej liczby tych rund, takiego typowo doświadczenia sportowego, żeby więcej przepracować tych rund, czy potrzebowałeś tego czasu, żeby gdzieś sobie pewne sprawy bardziej w głowie poukładać?
Ja mi się wydaje, mi się wydaje, że ja potrzebowałem odnaleźć sportu, do którego się nadaję w sportach walki. E, gdzieś tam M M A, Ja lubiałem stójkę zawsze, chociaż wywodzę się z jiu-jitsu, lubiałem stójkę. W M M A gdzieś tam, jak już trafiałem na tych mocniejszych zawodników, to gdzieś tam to się kończyło w parterze zazwyczaj, sprowadzenia i tak dalej. No i trafiłem w końcu do, na te, na te walki bez rękawic, no i bardzo mi się spodobało i mogę wykorzystywać tego, czego nie mogłem wykorzystywać podczas walk w M M A.
Mhm, mhm. Słuchajcie, Łukasz Goat Parobiec, to już piątek, Goat kontra Balboa. Łukaszu, bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas. Jeśli jeszcze mogę ostatnie pytanko na koniec, powiedz mi, jakie to jest te ostatnie dni przed walką, te ostatnie, w zasadzie już można godziny liczyć. Jak ty spędzasz ten czas? Czy ty po prostu gdzieś sobie takie bardzo luźne treningi, bardzo spokojne, łapanie tej świeżości, czy jeszcze gdzieś, gdzieś starasz się troszeczkę doładować mocniejszym treningiem? Jak to u ciebie wygląda?
Ja ostat-, ja ostatni trening zrobiłem wczoraj, w niedzielę, poszedłem pobiegać i cały tydzień powinienem odpoczywać teraz dla mnie w moim wieku, bo to starszy pan, nie? To trzeba odpocząć do walki.
dwadzieścia pięć lat było przed chwilą powiedziane.
Tak. Dzisiaj, <laughs> dzisiaj pojechałem, miałem wlew witaminowy, no i oby to zadziałało, jeszcze zobaczymy, bo jeszcze raz, bo yy, takie coś spróbowałem, zobaczymy, czy to zadziała, czy jakaś większa moc może będzie oprócz tego, ale ja ostatni tydzień do walki odpoczywam. Nie, nic już, widzę, że chłopaki nawet dzień przed walką, gdzieś tam ostro, gdzieś tam mocno, na padach lekko, żeby te serce, żeby to tętno poszło do góry, ja nie, ja odpoczywam, ja muszę odpocząć, ja muszę odpocząć.
Łukaszu, z dobrym zdrowiem przede wszystkim, bo chcielibyśmy Cię jeszcze oglądać i Ciebie, i Twojego rywala w ringu Gromdy, ale też, kto wie, może, może w klatce, może też w innych formułach, ale no wydaje się, że ten ring Gromdy to, to jest to miejsce, także Łukaszu, ze zdrowiem, szacunkujemy, że tak będzie i no i czekamy na to show, bo tam się naprawdę szykują taki Christmas time, ale, ale z dużymi fajerwerkami.
Dziękuję. Are you ready for a rumble? <laughs>
Dokładnie, będzie Rumble in the Jungle. Słuchajcie, to już piątek, Goat kontra Balboa. Łukaszu, dziękuję bardzo, do zobaczenia w takim razie w piątek.
Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich.